Hej, hej, witam was wszystkich w niedzielę i zapraszam na przegląd newsów, przegląd wydarzeń, to co wydarzyło się ostatniej doby. W piątek odbył się nieudany test rakiety Starship. W sobotę z kolei odbył się udany start rakiety Falcon dziewięć. Hiszpania wprowadza dochód podstawowy. Słabnące zaufanie do Władimira Putina. Chiny po Hongkongu chcą przejąć Tajwan. W piątek odbył się nieudany start rakiety Starship. Rakieta ta jest rakietą prototypową zbudowaną przez SpaceX, firmę należącą do Elona Muska. Prototyp tej rakiety eksplodował podczas próby silników, próby startu. W założeniach podczas tej próby rakieta miała wznieść się na wysokość około stu pięćdziesięciu metrów. I mimo iż przetrwała ona próby ciśnieniowe oraz inne próby, które nie przetrwały poprzednie prototypy, to i tak cały eksperyment zakończył się fiaskiem, ponieważ rakieta eksplodowała podczas uruchomienia silników. Docelowo rakieta Starship ma zanieść nas na Księżyc, a nawet na Marsa. SpaceX razem z trzema innymi amerykańskimi firmami dostała w ubiegłym miesiącu ponad miliard dolarów od NASA na opracowanie systemów zdolnych do wyniesienia ludzi oraz ładunków na Księżyc. Elon Musk ma ambicje, aby ta rakieta była w stanie przewieźć ludzi oraz ponad sto ton ładunku na Księżyc oraz na Marsa. A rakieta Starship ma być zdolna do wielokrotnego wynoszenia ludzi w przestrzeń kosmiczną, co powinno znacznie obniżyć koszty podróży kosmicznych. Dajcie znać, co uważacie na ten temat. Czy firma, która na co dzień zajmuje się produkcją samochodów, będzie w stanie wynieść ludzi na Księżyc oraz na Marsa w najbliższej przyszłości? Ten prototyp rakiety był już czwartym prototypem rakiety, który tak naprawdę nie wzbił się w powietrze, ponieważ poprzednie prototypy tych rakiet nie wytrzymywały chociażby próby ciśnieniowej i takie niepowodzenia powodują rozwój teorii spiskowych, jakoby Amerykanie nigdy nie stanęli nogą na Księżycu, ponieważ jeżeli teraz sobie nie radzą ze startem zwykłej rakiety, to jak oni mogli wylądować na Księżyc i z niego wrócić? Dajcie również znać w komentarzach, co sądzicie o tym i czy kibicujecie firmie Elona Muska, czy też nie, czy też macie nadzieję na ich wielką porażkę.
A my pozostańmy jeszcze na chwilę w temacie podróży kosmicznych oraz firmy Elona Muska, ponieważ w sobotę o godzinie dwudziestej pierwszej dwadzieścia dwa czasu polskiego odbył się start innej rakiety Elona Muska. Mowa tutaj o rakiecie Falcon dziewięć, która ma wynieść amerykańskich astronautów na Międzynarodową Stację Kosmiczną I S S. Start tej rakiety na sobotę został przełożony ze środy, ponieważ w środę były bardzo niekorzystne warunki atmosferyczne. Tym razem w sobotę odbyło się wszystko według założeń i w starcie rakiety nie przeszkodziła pogoda, ani niezapowiedziane fajerwerki. Tutaj należy nadmienić, że rakieta Falcon dziewięć jest już bardzo przetestowaną oraz dobrze sprawdzoną rakietą, która już nie pierwszy raz zostaje wysłana w przestrzeń kosmiczną. Jednakże tym razem po raz pierwszy zabrała ona w swojej kapsule amerykańskich astronautów. I ten dzień dla Amerykanów był wielkim wydarzeniem, ponieważ to jest pierwsza rakieta, która startuje z załogą z terytorium Stanów Zjednoczonych od przeszło dziesięciu lat, czyli od momentu uśmiercenia amerykańskiego programu lotów wahadłowców. Do tej pory przez ostatnie dziesięć lat Amerykanie korzystali z usług Rosjan. I teraz nawiązując do tego, co mówiłem przedtem, że pojawiają się teorie spiskowe, że Amerykanie nigdy nie pojawili się na Księżycu ze względu na to, że ich obecne rakiety nie potrafią wystartować, to bardzo zastanawiające, skąd biorą się te teorie spiskowe, ponieważ jak widać, Amerykanie też mają swoje małe sukcesy w podróżach kosmicznych. Jak teraz patrzymy na to, że prywatne firmy wkraczają w rejon, który do tej pory był zarezerwowany tylko dla wielkich mocarstw tego świata, to aż zastanawiające jest, aż wręcz można powiedzieć bardzo fascynujące, jak ten świat się zmienił przez ostatnie chociażby dziesięć lat. Przecież jeszcze dziesięć lat temu nikt nawet sobie nie wyobrażał tego, że prywatna firma może wynieść człowieka w kosmos, a teraz powoli staje się to faktem. A nawet jeśli ktoś wyobrażał sobie taką sytuację, to był uznawany wręcz za szaleńca. Przecież na to potrzeba tak gigantycznych środków, że żadna prywatna firma nie jest w stanie sobie z tym poradzić. I być może zmierzamy w końcu w kierunku wręcz turystyki kosmicznej, ponieważ jeżeli prywatne firmy zajmują się takimi sprawami, to być może wkrótce będą chciały otworzyć jakieś kosmiczne linie lotnicze. Dajcie znać, co o tym wszystkim sądzicie. Czy jest to możliwe, czy uważacie, że to jest kompletny bezsens i rzecz niemożliwa do zrealizowania w ciągu najbliższych dziesięciu czy dwudziestu lat. Rząd Chin po uchwaleniu ustawy, która pozbawia Hongkong autonomii właściwie, poinformował, że nie wyklucza on również użycia siły w stosunku do Tajwanu, jeżeli tam pojawią się jakiekolwiek ogniska separatystyczne. Będzie dążył za wszelką cenę do zmiażdżenia wszelkich jego przejawów.
W piątkowym przemówieniu przed parlamentem szef połączonych sztabów Chińskiej Armii Ludowej na temat stosunków z Tajwanem stwierdził, że współpraca Tajwanu z innymi mocarstwami stwarza realne zagrożenie dla pokojowego rozwiązania sytuacji. A jego przemówienie było kolejnym w ostatnich tygodniach sygnałem chęci do połączenia Chin w jeden wspólny, wielki organizm. To jak najszybciej, jak to jest tylko możliwe. A to wszystko odbyło się w piętnastą rocznicę uchwalenia prawa dającego Chińczykom możliwość zbrojnej interwencji na wyspie. Obecnie Tajwan na arenie międzynarodowej nie jest uznawany jako samodzielne państwo przez większość innych państw, a powstał on w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku w wyniku przegranej wojny z komunistycznym rządem Chin, a resztka armii walczącej przeciwko komunistom skryła się właśnie na tej wyspie. Jak już wspomniałem, obecnie jest on nieuznawany jako samodzielne państwo, jednakże do lat siedemdziesiątych rząd w Tajwanie był uznawany za oficjalny rząd chiński. Wszystko zaczęło się zmieniać dzięki polepszającym się stosunkom chińsko-amerykańskim i obecnie traci on bardzo mocno na znaczeniu. Jednak mimo wszystko rząd w Tajwanie wciąż uznaje Chiny jako swoje terytorium, a komunistów jako okupantów. Biorąc do tego pod uwagę bardzo wielką niechęć na tej małej wyspie do komunistycznego rządu chińskiego, ciężko sobie wyobrazić sytuację, jakby te kraje mogły się połączyć, zwłaszcza jak miałoby wyglądać to połączenie w formie pokojowej. Biorąc pod uwagę to wszystko, co ostatnio działo się w Hongkongu czy obecnie w Tajwanie, można dojść do wniosku, że Chiny poczuły się bardzo mocne na arenie międzynarodowej i przestały bać się Stanów Zjednoczonych jako wielkiego konkurenta. Dlatego wszystkiego można zacząć się obawiać o obecną politykę Chin, która staje się bardzo mocno ekspansywna. Należy zacząć się zastanawiać, czy to wszystko ma dobry cel i to zmierza wszystko w dobrym kierunku. A jak wy uważacie, kto w tej sytuacji ma rację? Rząd Chin, komunistyczny rząd Chin, czy może rząd w Tajwanie oraz mieszkańcy Hongkongu? A może jednak to Chińska Republika Ludowa ma prawo do roszczeń terytorialnych względem Hongkongu oraz Tajwanu? I tak naprawdę nie mamy się czym martwić, ponieważ chcą oni jedynie odzyskać swoje utracone terytorium. Napisz w komentarzu, co sądzisz na ten temat. Jak podaje niezależny ośrodek badania opinii publicznej, zaufanie do Władimira Putina w kraju bardzo słabnie. Oczywiście w Rosji jest on wciąż politykiem cieszącym się najlepszym zaufaniem, jednakże odsetek Rosjan, którzy mu ufają, spadł o trzy punkty procentowe w ciągu jednego miesiąca. Ponieważ w kwietniu dwadzieścia osiem procent zapytanych Rosjan wskazało go jako polityka najbardziej godnego zaufania, w maju już tylko dwadzieścia pięć procent. Oczywiście wciąż on ma gigantyczną przewagę nad drugim w zestawieniu ministrem obrony Sergiejem Szojgu, który ma czternaście procent poparcia. W tym badaniu respondenci zostali poproszeni o podanie pięciu nazwisk polityków, którym najbardziej ufają. I tutaj sytuacja Władimira Putina, mi się wydaje, nie wygląda najlepiej, ponieważ aż trzydzieści trzy procent respondentów stwierdziło, że nie ma zdania na ten temat, a szesnaście procent powiedziało, że nie ufa żadnemu politykowi. Z punktu widzenia Władimira Putina myślę, że nie wygląda ta sytuacja najlepiej, ponieważ jeżeli aż trzydzieści trzy procent osób nie potrafi wskazać żadnego polityka, któremu by zaufało, a szesnaście procent twierdzi, że nie ufa zupełnie nikomu, to sytuacja w Rosji chyba nie wygląda zbyt dobrze. I ciężko tak naprawdę ocenić tę sytuację, czy ona jest bardziej korzystna dla nas, czy bardziej niekorzystna, ponieważ Władimir jest jaki jest, ale jednak jest politykiem w miarę odpowiedzialnym i raczej nie powinien wywołać żadnego wielkiego konfliktu na świecie. A tak naprawdę nie mamy pojęcia, kto może być jego następcą w razie jego ewentualnej jakiejkolwiek porażki. A masa ekspertów twierdzi, że era Władimira Putina w Rosji właśnie zaczyna się kończyć na naszych oczach. I również nie tylko moje zdanie, jak również tak samo twierdzą eksperci, że nie wiadomo, czy jest to dobrze, czy jest to źle, ponieważ tak naprawdę nie mamy bladego pojęcia, kto może zająć jego miejsce, bo może się zdarzyć tak, że ktoś trafi na jego miejsce, kto jest dużo mniej odpowiedzialny i który będzie miał dużo bardziej zakrojone plany imperialistyczne. Napiszcie w komentarzach, co o tym sądzicie, czy era Władimira Putina w Rosji zaczyna dobiegać końca, czy też to jest jedna wielka pomyłka. A Władimir Putin nigdy nie straci władzy w Rosji, dopóki będzie żył. Również dajcie znać, czy wolelibyście Rosji, która jest zarządzana przez Władimira Putina, czy może przez kogoś zupełnie innego. Władze hiszpańskie ustanawiają dochód podstawowy. Jak podaje portal Interia Business, władze Hiszpanii ustanowiły właśnie dochód podstawowy dla najuboższych obywateli Hiszpanii. O ten dochód podstawowy będzie można się starać już od piętnastego czerwca tego roku, a ubiegać się o niego będą mogły osoby między dwudziestym trzecim a sześćdziesiątym piątym rokiem życia. A warunkiem otrzymania takiej zapomogi będzie uzyskanie dochodów mniejszych niż pięć tysięcy pięćset trzydzieści osiem euro w roku podatkowym dwa tysiące dziewiętnastym dla osoby samotnej oraz nieprzekroczenie dwunastu tysięcy stu osiemdziesięciu czterech euro dla rodziny. Wysokość tego dofinansowania będzie uzależniona od wysokości dochodu w roku poprzednim oraz od tego, czy dana osoba czy małżeństwo ma na utrzymanie dzieci. O tą zapomogę będą mogły się ubiegać również osoby, które w tym roku poprzez efekt pandemii straciły dochody. Kwota dofinansowania będzie oscylowała między czterysta sześćdziesiąt dwa euro miesięcznie a tysiąc piętnaście euro miesięcznie. Jednakże w przypadku, gdy ktoś otrzyma czterysta sześćdziesiąt dwa euro zapomogi, a zarobi trzysta euro, to tak naprawdę otrzyma jedynie sto sześćdziesiąt dwa euro miesięcznie dodatkowych pieniędzy. Jak twierdzą pomysłodawcy, może to zmniejszyć poziom ubóstwa osób o osiemdziesiąt procent. Oraz mówią oni również, że ta pomoc nie będzie tylko w tym roku na okres pandemii, ale jak również będzie wypłacana w kolejnych latach pod warunkiem spełnienia wszystkich warunków. A wypłaty tej zapomogi mają kosztować budżet państwa około trzech miliardów euro rocznie, co moim zdaniem i tak przy kiepskiej kondycji budżetu państwa jest bardzo dużym wydatkiem. Ciężko jednoznacznie określić, czy jest to dobry pomysł, czy też zły. I jak zwykle pozostaje wieczny dylemat, ryba czy wędka. Ja jednak osobiście obstaję przy opcji wędka, ponieważ wolę dać ludziom wędkę, aby mogły sobie sami złowić rybę, niż dać im gotową rybę, ponieważ dając im gotową rybę uważam, że takie osoby czują się przeze mnie poniżone i że uznaję ich za osoby, które nie są w stanie sobie poradzić w normalnym życiu. Ponadto moim zdaniem filozofia wędki jest lepsza na długi termin niż filozofia ryby, ponieważ dając im rybę, rozwiązuje ich problemy chwilowo, ponieważ mogą się najeść. Jednakże jak im dam wędkę i pokażę, jak łowić ryby, to będą mogli sami sobie poradzić w życiu, ponieważ będą zwyczajnie wiedzieli, jak łowić ryby i jak zdobywać pokarm. Oczywiście jest to tylko obrazowe przedstawienie sytuacji i nie należy tego traktować jak jeden do jednego. Tak czy owak, jestem ciekaw waszej opinii na ten temat. Czy uważacie, że lepiej dać komuś rybę, czy lepiej dać komuś wędkę, aby mógł sobie tą rybę złowić? I zachęcam wszystkich do kulturalnej dyskusji w komentarzach. To by było na tyle w dzisiejszym przeglądzie wiadomości. Daj znać, czy materiał Ci się spodobał, zostaw jakiegoś lajka, udostępnij ten materiał i oczywiście napisz w komentarzu, co sądzisz o dzisiejszym materiale i co sądzisz o tych sprawach, o których omówiłem dzisiaj. Także nie pozostaje mi nic innego, jak pięknie się z Wami pożegnać. Pozdrawiam wszystkich, cześć!